Dzień dobry panowie i osoby, ludzie. Dzisiaj, przepraszam bardzo, dzisiaj Bloxburg się zaktualizowała i zobaczymy dzisiaj ten nowy update. The athletic skill has been updated. Your levels and rewards have been adjusted accordingly. Show rewards. Ale fajnie, czekaj, ja już mam level pierwszy, drugi, trzeci, jeszcze czwarty. O, to fajnie. Okej. I też co patrzyłem, też zaktualizowali ten nowy gym jest. Albo jak po polsku się mówi, siłownia. To zobaczymy to też. Nie ma go tutaj, to gdzie to jest ten samochód? To jest bum, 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 bum. Bum, bum, gdzie jest bum, bum? Okej, nie. A tutaj jest bum, bum. Oglądałem Pita Bread i Bloxburg się zaktualizowało. Patrzyłem na... Dobra, to będzie kłamstwo, jak powiem, jak patrzyłem na Twittera, bo nie mam Twittera. Ale może za niedługo będę miał Twittera.
他们
Nie umiem jeździć. Ale fajne. O. Dzień dobry. Ale 70 dolarów. Powaliło ich. A teraz co? Gdzie mam iść? Jakieś boczne drzwi, czy coś? Co to tutaj jest? O. Ale fajne. <gasps> No, cała sala na jogę. I więcej takich ciężarów. No dzisiaj będzie... Zobaczymy, na jaki level jestem. Skills. A, tylko level 3 musimy... W tym odcinku spróbujemy do level 4.
Dobra. O, ale fajne. Point of view mój tata, kiedy robi... Point of view, kiedy mój tata nie ma na dole. Teraz tutaj to spróbujemy. To się zaczyna zmieniać Sims. O, ale... Och, ręce mi zaczynają boleć. No, widać. No, to dość szybko tym. A to co? Fajne. Tutaj są chyba, możesz zmieniać ciężary. Fajne. A to co to jest? Zwykłe podniesienie? Potem... Chwilę. Patrz, jakie małe, fajne ciężarki. <laughs> Ciekawe, czy mój tata by zaczął grać Robloxa i będzie tak robił. O, ja po takie coś potrzebuję. Jesteśmy nie blisko do level czwartego. I bet you a pie. Jutro będzie, mam nadzieję, nowy mem. To subskrybujcie się, bo dowiedzieliście o tym nowym memie. Teraz wypróbujemy jogi. Jak się to w ogóle, czy to jest jak Brookhaven G? Jest taki byle jaki na tym? Jutro będzie nowy odcinek Cheese Escape. Mówię wam, że od razu jutro będzie nowy odcinek Cheese Escape, to subskrybujcie, żeby obejrzeliście. Bardzo się jestem szczęśliwy, że ponad 100 was subskrybowało na mój mały kanał. A tu? Tutaj są rowerki. Ale fajne. Co się tym tutaj robi? Mhm.
Znowu, znowu, znowu ułożyłam.
To fajnie, że ułożyłaś. Ta piłka co robi? Point of view, ja tą piłkę kopię, dobra, na karne. Co się teraz robi? To są skakanki? To już jakieś kwadratowe skakanki, ale oki. Ciekawe, czy będą jakieś nowe narzędzia. Musimy sprawdzić i też jakieś tekstury nowe. Musimy wypróbować wszystkie te narzędzia. Teraz mamy rowerek. Oki. Teraz mamy tutaj. Tu? O, ja mam takie. O. I ostatnie. Będę biegał. Da się też chodzić? O, tak. Dobra, teraz zobaczę. Ale fajne. Normalnie w prawdziwym życiu te. Okej. 150? Zwykłe nowe Blockside, mogę kupię energetyk. Okej, jestem zmęczony i śmierdzę. Zobaczymy, co są teksturki. Normalne. No, kto taki syf? Może tutaj zrobię jakąś siłownię nową. To jest w dniu. To już chyba już było. A w dekoracji? O! O! <laughs> Widać wszystko, co to jest normalnie. Mamy to. Dobra, to zobaczymy to wszystko. Dobra, mamy jakieś tutaj to. Fajne, takie na siłownię.
Tutaj mamy taki coś, no, taki coś, no, taki coś, no. <laughs> A to mamy jakieś rozwijane. Tutaj mamy jakieś hula hopsy. Nie wiem, gdzie. A tu to jest jakiś torba. A to? To w ogóle to ma jeszcze. To jest jakieś zwykłe lusterko. To chyba by te, a o, jakieś nowe magazyny. Piłka do piłki nożnej. Jump rope. Patrz, co jest fajne, że teraz mogę zrobić ten. Do basketballu i teraz to jest chyba najtańsze. Nie, czekaj. To jest najtańsze. Dobra, szybko zbuduję boisko. Obok tego zbuduję boisko. Chyba tyle starszy. It's muffin time. O, to ładnie. Chwila, nie, basketball się nie będzie odbiwało. Konkret potrzebujemy. Cemento. Teraz będzie się odbijało. Teraz musimy... Nie wiem jak boisko do basketballu wygląda. Robimy jak tak. Zgaduję, że to jest tak samo jak w piłce nożnej. Okej, nie, naprawdę nie wiem, jak boisko wygląda. Do basketballu. Oh no. Oh shit. Nie będę wam miał. I teraz nowe. I teraz tutaj. To jest chyba najtańsze, to kupimy to. Nie, ale to nie wygląda tak bardzo jak na boisku. To wygląda. Jest ona, jest za 800 zł. Nie. Ale takie jest fajne. Takie prawdziwe, takie. Kupię to, to jest moje miasto. Miasto musi mieć. Ja jestem wójtem gminy Ksawerego. Mój konto bankowe będzie złe na mnie, że wydałem tyle pieniędzy.
Teraz w Ligi Krakowskiej będą się odbywały. I też oczywiście potrzebujemy krzesełka, miejsce dla żeby gości z daleko siedziały. Nie jest równe, ale to nic. I ostatni, najważniejsze, tańszą nie, to nie jest, to jest taki liga. Będziemy mieć parę takich basketballów tutaj. I wypróbujemy to razem. Ajdź. Double shot. O kurde, <laughs> coś nie umiem. Trafiacz, dobra. Lewandowski! Czemu mi nic nie wychodzi? Tak by... Ale fajne! To jest normalnie jak w Fifie, gdzie się strzela i wybiera się. Ile z tego strzelasz? Up. Za bardzo. Okej, to jest idealnie. Jest! Trafiłem! Teraz zobaczymy, co coś jest nowego. Mamy tutaj ten kort basketballowy. Czy boisko, jak się mówi po polsku. Dobra, mamy skakaneczkę, mamy tutaj boisko. A co to jest? <gasps> Linie do basketballu. To takie duże. I moje boisko jest małe do tego. To takie duże. To jest taki duży jak mój parking. Też szafki potrzebujemy. I też miejsce z lokerami musimy wybudować.
W środku nie będę za bardzo dekorował. To będzie taka zwykła przebieralnia. Liga. Orędowni. Nie, to nie, dobra. Zużyję stare materiały. Bum. Pośredniczko nasza. Nope, nope, nope. Jup, jup. I drzwi. I oczywiście światełko. Ile to zajmie? Za długi ten filmik jest. Kochani. Czemu ja mówię kochani? Dziwne. Pośredniczko nasza, nudzi mi się. Nie bój się cięż, o, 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 o. Nie bój się piekła. Zbudujemy też takie siedzenie. Damy im tutaj siedzenie. Taki cała ściana siedzeń. Dobra. Teraz lokery. W nowe. A to lokery są drogie. Liga Francuzów. It's the wrong, it's the wrong, it's getting started, name. It's getting... Moje konto kredytne będzie płakało. I też to będzie z Liga Piłki Nożnej. La Liga Santander. Zrobię takich więcej siedzeń. Dobra. No dobra, chyba wystarczy. Dobra. Nawet nie wiem, czy te siedzenia są za blisko boiska. Przesuniemy je trochę do tyłu.
Dobra, chyba wystarczy na dzisiejszy odcinek. Dobra, odwiedzimy tutaj ten boisko wsparcie. Dobra. Ładnie. Dobra. Dobra, bardzo dziękuję serdecznie, że doczekaliście się na nowy film. Proszę, lajkujcie i subskrybujcie. Nara.